Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Waligórski, jest 19 lipca 2024 roku. Zapraszam na 213. Farmaceutyczne Podsumowanie Tygodnia. A dzisiaj w programie. Od 20 lipca nowe zasady realizacji recept. SZNUR, czyli szybka nowelizacja ustawy refundacyjnej. Refundowane recepty farmaceutyczne na szczepionki. Problem z receptami pielęgniarek na paski do glukometrów. Czym żyją apteki latem? Dokładnie 20 lipca w sobotę zacznie obowiązywać nowelizacja rozporządzenia w sprawie recept, która zmieni zasady wydawania leków w aptekach w określonych sytuacjach. Chodzi przede wszystkim o sytuację, gdy na recepcie zabraknie pewnych informacji lub będą one nieprawidłowe. Innymi słowy, są to zmiany przepisów, które pozwalają teraz realizować w aptece receptę, nawet jeśli osoba ją wystawiająca, czyli lekarz lub pielęgniarka, zrobi to w sposób nieprawidłowy. A jak doskonale wiemy, do takich sytuacji dochodzi bardzo często. Przykładowo, jeśli osoba wystawiająca receptę nie poda na niej postaci jednostek dawkowania leku, czyli na przykład mililitrów, miligramów czy kropli. Do tej pory farmaceuta lub technik farmaceutyczny w takich sytuacjach taki sposób dawkowania musiał uznawać za nieprawidłowy. W rezultacie pacjent nie mógł otrzymać całej ilości leku przepisanej na recepcie. Od 20 lipca w takich sytuacjach pracownik apteki będzie mógł ustalić postać dawkowania na podstawie posiadanej wiedzy, a pacjent otrzyma tyle leku, ile przepisano na recepcie. To jednak nie wszystko. Od 20 lipca zmieniają się przepisy dotyczące sytuacji, gdy na recepcie wcale nie ma dawkowania leku lub jest ono błędne. Do tej pory pacjent w takich przypadkach mógł dostać w aptece dwa najmniejsze opakowania leku. W praktyce oznaczało to, że z powodu błędu osoby wystawiającej receptę otrzymywał on lek na znacznie krótszy czas terapii niż powinien. Od 20 lipca w takich sytuacjach pracownik apteki będzie mógł wydać nie dwa, a nawet cztery najmniejsze opakowania takiego leku. A zatem to bardzo korzystna zmiana dla pacjentów. A zmian tych jest znacznie więcej. Dotyczą one chociażby sytuacji błędnego dawkowania leków do stosowania zewnętrznego, w tym leków recepturowych. Wszystkie te zmiany opisujemy na portalu mgr.farm, dlatego zachęcam do lektury naszych publikacji na ten temat. A na pewno też w najbliższym czasie będziemy jeszcze wracać do tego tematu i rozwiewać wszystkie wątpliwości związane z tymi nowymi przepisami.
Przez ostatnie kilka lat w Ministerstwie Zdrowia toczyły się prace nad dużą nowelizacją ustawy refundacyjnej, która uzyskała skrót DNUR. Jej wprowadzenie budziło wiele kontrowersji, a część przepisów była krytykowana przez branżę farmaceutyczną. W ostatnich dniach resort zdrowia zapowiedział kolejną nowelizację tej ustawy. Ma to być szybka nowelizacja ustawy refundacyjnej, która już uzyskała skrót SZNUR. W połowie lipca w Ministerstwie Zdrowia odbyło się spotkanie w tej sprawie z przedstawicielami branży farmaceutycznej, a kierownictwo Departamentu Polityki Lekowej i Farmacji zaprezentowało listę blisko 80 propozycji zmian w tej ustawie. Z punktu widzenia rynku aptecznego najważniejsze zmiany, jakie ma wprowadzić szybka nowelizacja ustawy refundacyjnej, dotyczą zmiany zasad refundacji i wyceny leków recepturowych. Branża farmaceutyczna wnioskowała o całkowite usunięcie limitów refundacji surowców recepturowych i powrót do starych zasad refundowania tego typu leków. Ministerstwo Zdrowia nie przystało jednak na te zmiany, ale zaproponowało podwyższenie tych limitów. Obecnie ustalane są one na poziomie 15 percentyla rozkładu cen danego surowca. Po nowelizacji mają być ustalane na poziomie 25 percentyla. W ramach tej szybkiej nowelizacji ustawy refundacyjnej Ministerstwo Zdrowia chce też wycofać się z pomysłu refundacji leków OTC. Pozwalające na to przepisy obowiązują już od kilku miesięcy, jednak nie znalazły zastosowania do żadnego leku. Krytykowała je też branża farmaceutyczna. W rezultacie resort zdrowia zdecydował się na ich wycofanie. Szybka nowelizacja ustawy refundacyjnej, czyli SZNUR, według zapewnień Ministerstwa Zdrowia, powinna wejść w życie najpóźniej do końca tego roku. Jej projekt ma zostać przygotowany do końca sierpnia. We wrześniu miałyby się odbyć jej konsultacje wewnętrzne, następnie ma zostać poddana konsultacjom społecznym. W ostatnim kwartale roku planowane jest natomiast zakończenie prac nad nią i opublikowanie w Dzienniku Ustaw. Niechybnie zbliża się początek sezonu szczepień przeciwko grypie i istnieje duża szansa, że już w tym sezonie farmaceuci będą mogli wystawiać refundowane recepty farmaceutyczne na szczepionki. O to rozwiązanie środowisko aptekarskie apeluje od wielu miesięcy. Chodzi o to, by pacjent chcący się zaszczepić w aptece nie musiał udawać się do lekarza po receptę na szczepionkę, tylko mógł otrzymać ją od razu wraz z należną refundacją w aptece. To znacznie skróciłoby ścieżkę pacjenta do szczepienia i ułatwiłoby cały proces. Przypomnijmy, że obecnie farmaceuta może wystawić receptę farmaceutyczną na szczepionkę przeciw grypie, jednak jest ona pełnopłatna. W sytuacji, gdy szczepionki są dla dużej części pacjentów bezpłatne lub refundowane, jest to jednak rozwiązanie niewystarczające.
W połowie lipca odbyło się posiedzenie Senackiej Komisji Zdrowia, podczas którego pojawiła się informacja, że Ministerstwo Zdrowia wspólnie z Naczelną Izbą Aptekarską pracują nad wprowadzeniem refundowanej recepty farmaceutycznej na szczepionki. Zmiana przepisów miałaby nastąpić w ramach nowelizacji ustawy o świadczeniach, która obecnie znajduje się w konsultacjach publicznych. Istnieje więc szansa na wprowadzenie nowych przepisów jeszcze w tym roku. W trakcie tego posiedzenia Senackiej Komisji Zdrowia poruszono też temat wynagrodzeń farmaceutów za szczepienia. Niedawno zostało ono podwyższone o złoty 70. Obecnie jest to kwota 33 zł 37 groszy. Tyle apteka otrzymuje za każde wykonane szczepienie. Zdaniem ekspertów to zbyt niska wycena, która w żaden sposób nie zachęca aptek do organizowania u siebie punktów szczepień. W niektórych przypadkach sprawia wręcz, że apteki wycofują się z tego świadczenia, bo jest ono nieopłacalne. W zeszłym miesiącu weszła w życie nowelizacja rozporządzenia w sprawie wykazu substancji czynnych zawartych w lekach ordynowanych przez pielęgniarki i położne. W ramach tej nowelizacji poszerzono katalog produktów leczniczych, na które zarówno pielęgniarki, jak i położne mogą przepisywać recepty. Dodano do niego m.in. sulfatiazol czy fosfomycynę. Z kolei położne mogą przepisywać octan uliprystalu, czyli tabletkę dzień po. Okazuje się jednak, że dość nieoczekiwanie z wykazu usunięto jedną pozycję – paski diagnostyczne do oznaczania glukozy we krwi. Zamiast niej do wykazu wpisano paski diagnostyczne do oznaczania glukozy i ciał ketonowych w moczu. Oznacza to, że w praktyce pielęgniarki utraciły możliwość wystawiania recept na paski do pomiaru glikemii z krwi. Na problem ten pierwszy zwrócił uwagę prezes Okręgowej Rady Aptekarskiej w Bydgoszczy, magister farmacji Marcin Piątek. W jego ocenie Ministerstwo Zdrowia popełniło błąd, który wymaga szybkiej naprawy. Dla aptek jest to o tyle istotna informacja, że recepty wystawione przez pielęgniarki po 15 czerwca na wspomniane paski do glukometrów nie powinny być realizowane. Więcej na ten temat piszemy w artykule na portalu mgr.farm. Zachęcam do lektury. Lato w pełni. Dla aptek jest to czas dość szczególnych wyzwań i problemów, z którymi zgłaszają się do nich pacjenci. I to o nich piszemy w najnowszym numerze magazynu mgr.farm, który niedawno miał swoją premierę. Przypomnę, że magazyn można pobrać całkowicie bezpłatnie ze strony mgr.farm/magazyn.
A w tym numerze m.in. bardzo ciekawy materiał na temat czterodniowego tygodnia pracy, który postanowiła wdrożyć jedna z firm farmaceutycznych. Czy rynek jest gotowy na takie rozwiązanie? Serdecznie zachęcam do lektury artykułu na ten temat, w którym zarząd firmy Herbapol Poznań opowiedział o swoim rewolucyjnym kroku. Oczywiście w tym numerze magazynu znajdziecie też wiele innych ciekawych wywiadów i artykułów, które umilą Wam lato w aptece. Dlatego serdecznie zachęcam do jego pobierania i czytania. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście po więcej informacji z rynku aptecznego i farmaceutycznego zapraszam na portal mgr.farm, gdzie pomimo urlopów i wakacji cały czas pojawiają się najnowsze doniesienia na temat tego, co ważnego dzieje się na polskim rynku aptecznym i farmaceutycznym. Jeszcze raz zachęcam też do pobierania i czytania naszego magazynu, dwumiesięcznika mgr.farm, który można całkowicie bezpłatnie w wersji online pobrać z adresu mgr.farm/magazyn. W farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny program już za 2 tygodnie.